Meldujemy się na rybkach. Później wam opowiem coś więcej o łowisku. Na razie rozpakowujemy sprzęt i widzimy się później. Siemanko, witamy nad wody. Wam opowiedzieć coś więcej o łowisku. Wczoraj nie zdążyliśmy, bo zaczęło padać, zdążyliśmy się tylko rozłożyć. Mianowicie zbiornik to jest łowisko zero zero osiem Buków dwa. Powierzchnia bodajże osiemdziesiąt osiem chyba hektara, niecałe. Z rana wpadł leszczyk, taki pięćdziesiąt centymetrów i karp niestety się spiął przy samym brzegu, ale to później wam wrzucę tam zdjęcie leszcza. No i co, ryby się spławiają, jak widać. O, coś, coś tam bierze. Także zobaczymy, co będzie dalej. Widzimy się później z nowymi rybkami. Tak, nie zdążyłem wam nagrać brania. Telefon oczywiście został na stoliku. Ale tata złapał karpia sazona fajnego. Zobaczcie. Się ląduje na macie. No. Piękny. sześćdziesiąt osiem.
To jest.
Nie, muszę go przesunąć trochę w lewo. sześćdziesiąt sześć. Piękny sazon. Dobra, widzimy się za chwilę.
Siemanko, witam was ponownie. Siedzimy już nad wodą od środy popołudnia, no wieczora w sumie. Mamy sobotę. Przez ten czas wpadły tylko dwa karpie. Jeden zerwany przy brzegu, no to w sumie trzy, no powiedzmy. Jeden leszcz, jakieś małe płotki, krąpiki, mały leszczyk. I ogólnie nic się nie dzieje. Jakieś tam branie u szwagra na wątrobę. A tak to czekamy. Został nam jeszcze jeden dzień, bo jutro po południu się zbieramy. No i zobaczymy, czy coś jeszcze nam przyniesie ta jedna noc, albo jutrzejszy ranek. Także jak coś będzie, to na pewno zobaczycie na filmiku. Pozdrawiam.